Jesteśmy bardzo tolerancyjni w Gdańsku, uważam. No, od czasu do czasu, tak jak w każdym społeczeństwie, to i tu się z- zdarzają ludzie, załóżmy, mniej tolerancyjni. A dla nas to jest ważne. No my i tak, i tak żyjemy tylko dzięki gdańszczanom. Zwłaszcza dzieciaki uwielbiają się z maluchem fotografować. Mimo że, że nieraz, jak to się mówi, no nie jest z nim za, za dobrze, to zawsze jest pięknie wyczesany i dbam o to, żeby niczego mu nie brakowało. Tutaj dosyć często mówimy sobie dzień dobry, przystają, rozmawiamy z sobą. No, traktują nas no, jako znajomych, o. Bo dzięki nim w zasadzie my żyjemy. Miałem wspaniałą, cudowną babcię. I ona mi mówiła zawsze tak: Krzysztof, pamiętaj, jak będziesz mógł rano wstać, spojrzeć w lustro i spokojnie się ogolić, uśmiechnąć do siebie, to znaczy się, że wszystko jest w porządku. Kochaj ludzi, oni to oddają tak samo. Tak robię zawsze. Może właśnie dlatego tu jesteśmy. Oszukiwać, kłamać i kraść to jest nie tędy droga. O, zwłaszcza tak jak ja prawie całe życie chroniłem, ochraniałem, pomagałem. To nie wyobrażam sobie, że nagle mógłbym robić co innego. To, to się nie da. Po prostu tak musi być. Ale gdybym miał jeszcze raz przechodzić to samo, bym przeszedł. Bo to dużo uczy. Tu na bramie. Naprawdę dużo. Ta noga? No pewnie, no. I to właśnie jest. Cały maluch. Trzeba nogę już mieć przygotowaną, bo on musi się rozłożyć oczywiście. Do drapania i do pieszczenia. Ale on to uwielbia. I to mu się należy. Żeśmy się przenieśli tutaj do Złotej Bramy. Po prostu Tu jest nam dobrze, tu nie pada. <laughs> Nikomu nie przeszkadzamy. Jesteśmy między filarami. Zresztą gdańszczanie nas znają to. Dziękujemy. Jest tak nieraz, że da się głaskać i miętolić, ale nieraz trzeba bardzo uważać, bo potrafi warknąć nawet na mnie. Mamy takich stałych ludzi, którzy przechodzą i zawsze tam tą złotówkę czy dwa złote nam wrzucą. I oni o tym bardzo dobrze wiedzą, że, że to nie idzie gdzieś tam na jakiś alkohol, gdzieś na, na nie wiem na co. Tylko wiadomo jest, że to faktycznie idzie dla malucha. O, teraz w czwartek byliśmy u weterynarza. Żeśmy zapłacili tam jedną z rat weterynarzowi, że gdy nawet nie ma pieniędzy, to maluch dostaje zastrzyki wtedy. Z tym, że nam się wpisuje krechę, nie? Już maluch był ratownikiem. On ma swoje prawa, nie? Więc do, do nas troszeczkę inaczej się podchodzi niż do zwykłego psa. Na pewno kiedyś też spłacimy i pana weterynarza. To wszyscy wiedzą, że z Michim małego nic nie wolno ruszyć. Latem, no niestety, zdarzają się tacy, którzy próbują, dziękuję, zamiast włożyć nam, to wyjąć nam. No i wtedy staramy się grzecznie perswadować. Nie zawsze to wychodzi, no. No. W każdym bądź razie nie daliśmy jeszcze sobie zabrać niczego. No i nie damy. Nie jestem tak wspaniały i sprawny, jak byłem kiedyś, ale technika zostaje na całe życie. No powiedzmy, że bawiłem się w takie małe aikido. Ja w ogóle do tego zupełnie inaczej podchodzę, bo dla mnie to jest filozofia myślenia, a, a nie walki. Właśnie może dlatego też i mam tak duży szacunek dla ludzi. Marzy mi się od czasu do czasu obudzić się rano w swoich czterech kątach. <laughs> Mały, żeby był zdrowy i żebyśmy nie musieli się martwić, czy nam czegoś zabraknie na następny dzień. Malu... Oho, oho. Proszę do mnie. Maluszku. No tak. Maluch. Maluch. Wystarczy, proszę do mnie.